Poradnik debatowania dla seniorów. Jak zorganizować debatę oksfordzką? Debata oksfordzka to od 1860 roku jedna z popularnych form debatowania, która z powodzeniem może być wykorzystywana przez seniorów, pod warunkiem, że wcześniej poznają i przećwiczą jej zasady.
Witam Państwa serdecznie. Mam zaszczyt poprowadzić dzisiejszą debatę oksfordzką, a tezą naszej debaty będzie: seniorzy mają dużo wolnego czasu. Zacznę od przedstawienia uczestników propozycji, czyli grupy afirmującej będą Agnieszka, Elżbieta i Gienek. Mówcami drużyny opozycji będą Basia, Joanna i Krystyna. Moim pomocnikiem i sekretarzem jest Maria. Zaczniemy od zasad, które obowiązują. Każdy z mówców będzie miał 3 minuty na przedstawienie swojego stanowiska. Po tych 3 minutach usłyszycie dzwoneczek, który będzie informował o zakończeniu wypowiedzi. Każdy z Państwa ma prawo zadawać pytania w trakcie debaty. Zacznijmy od przegłosowania na początek naszego stanowiska w stosunku do tej tezy, którą postawiłam. Mój sekretarz policzy głosy. Zacznijmy od osób, które są za tezą. Głosujemy. Proszę bardzo. Sama debata, którą tutaj przeprowadziliśmy, była takim treningiem dla nas, myślę, że bardzo cennym, ponieważ nauczyliśmy się słuchać argumentów, nauczyliśmy się argumentować i uważam, że powinni wszyscy poznać tę metodę. Najważniejsze zasady debaty oksfordzkiej to ograniczony czas wypowiedzi, to porządek wypowiedzi, możliwość wypowiedzenia się każdemu taką dajemy, natomiast musimy się trzymać czasu i słuchać interlokutorów. Są dwie drużyny uczestniczące w debacie. Jest drużyna propozycji i drużyna opozycji. Każdy z mówców ma możliwość wypowiedzenia się za lub przeciwko tezie. Bardzo ważny jest ten sposób ustawienia stołów podczas debaty. Mówcy mogą mówić patrząc sobie w oczy, a to bardzo ważne w momencie, kiedy chcemy rzeczywiście skomunikować się z drugą osobą i tutaj taką możliwość dajemy. Najważniejszy na sali jest marszałek oczywiście, bo on udziela głosu i on ten głos zabiera.
A kto mu pomaga?
Mam również pomocnika, którym jest sekretarz. On pilnuje tego czasu i daje sygnał w odpowiednim momencie, że odpowiedź powinna być zakończona.
Mówcy zabierają głos naprzemiennie, zaczynając od strony propozycji, czyli za tezą.
Dzień dobry. Szanowna Pani Marszałek, drodzy oponenci, wspaniała zgromadzona publiczności. Teza dzisiejszej debaty brzmi: seniorzy mają dużo wolnego czasu. Od samego początku w tej tezie nasuwa się kwestia, czym tak naprawdę jest ten wolny czas. Zatem czas jest nie tylko wielkością fizyczną, ale również ma wymiar bardzo subiektywny. Mówiąc o seniorach, mamy na myśli osoby, które już nie podejmują się żadnych wyzwań zawodowych, a zatem są panami własnego czasu, są jego dysponentami, jak i beneficjentami. Jedno, co można powiedzieć, to jest to, że senior ma czas.
Dziękuję bardzo. Oddaję głos mówcy pierwszemu z drużyny oponentów. Słuchamy, Basiu.
Witam Panią Marszałek, moich oponentów, teraz dla mnie i publiczność. Wolny czas jest marzeniem każdego człowieka, nie tylko <laughs> seniora. I kiedy otrzymujemy już po okresie pracy intensywnej ten wymarzony wolny czas, to niestety nie jesteśmy na pustyni wolnego czasu, ale w realiach życiowych. I realia życiowe często ograniczają ze względu na naszą mentalność, na nasze zobowiązania przeróżne, rodzinne, to jak chcielibyśmy ten czas wykorzystać. Oczywiście musimy zostawić tę część wolnego czasu dla siebie, ale też bardzo często jest go o wiele mniej niż ten czas, o którym marzyliśmy. No bo zaczynamy opiekować się rodzicami, nadrabiać różne braki w kontaktach rodzinnych, no i jesteśmy.
Informacja.
Wypowiedź każdego mówcy może być przerwana pytaniem lub informacją, pod warunkiem, że mówca na to się zgodzi.
Chciałam się odnieść, Basiu, do twoich słów, ponieważ rzuciłaś, prawda, napomknęłaś internet, ogród saski, seniorzy tylko stanowili i że mamy zobowiązania moralne, rodzinne. Ale to tak jak powiedziała Agnieszka, to jest kwestia naszego wyboru. Ja mam 50 lat plus kwadrans. Mówią o mnie senior, emerytka, jak kto woli. Ten czas jest mój. Tu i teraz. Ja mam decydować, co ja z tym czasem zrobię. Mogę pójść do ogrodu saskiego, wziąć ze sobą wnuka, proszę bardzo. Ale, że tak powiem, to moje dzieci muszą mnie spytać, czy ja chcę. Całkiem inaczej dzieci się odnoszą do nas, kiedy my szanujemy siebie, szanujemy swój czas. A całkiem innego, kiedy przyjdą: mamusia, Mamy pójść tam czy tam? Powieruj, Jedka.
Tak jest, że rodzina pracuje i mało, mało zajmuje się seniorami, to po prostu siedzą w domu. Albo stoją w kolejkach do lekarzy. No niestety i muszą, to jednak też jest uciążliwe, bo muszą odstać i podleczyć swoje zdrowie. Także ograniczony ten czas jest przez przewlekłe choroby i to im uniemożliwia korzystać w pełni z wolnego czasu.
Pani Marszałek i szanowni oponenci, szanowna publiczność. Jest taka sprawa, że seniorzy w założeniu naszej tezy mają dużo czasu. Seniorzy mają tego czasu dużo, tylko nie wszyscy seniorzy potrafią go rozplanować. Jeden senior śpi 4 godziny, a 20 chodzi. Drugi śpi 20, a 4 chodzi. I już z tym czasem jest różnie. A chcąc, żeby go wykorzystać odpowiednio, to trzeba rozplanować tak, żeby nie spaniem, bo ten wolny, a przespany czas to jego nie ma, jego się nie liczy zupełnie.
Dziękuję bardzo i zapraszam trzeciego mówcę ze strony oponentów.
<clears throat> Pani Marszałek, szanowni oponenci, szanowna publiczność. Seniorzy nie mają wolnego czasu. Nie mają, ponieważ potrafią sobie zorganizować go tak, aby w ich życiu nie było czasu na nudę, na marazm, na zastój. Trudno po 40 latach pracy raptem usiąść i powiedzieć, wszystko już zrobiłem w życiu. Teraz będę odpoczywał. Ale co to znaczy odpoczynek? Czy to jest pilot w ręku i kapcie? Czy to jest kontynuacja tej aktywności, już nie zawodowej, ale towarzyskiej? Może udział w jakichś spotkaniach towarzyskich, może spotkania w stowarzyszeniach.
Po wysłuchaniu argumentów strony afirmującej, strony negującej, poproszę o głos publiczność.
Po dyskusji i podsumowaniach odbywa się drugie głosowanie. Podczas tej debaty wygrała teza, że seniorzy mają dużo wolnego czasu.
To był dla mnie wielki zaszczyt poprowadzić taką debatę, ponieważ uważam, że jest to bardzo cenna metoda rozmawiania ze sobą w ogóle. A nikt nas nie uczy, szkoła nas nie przygotowuje, studia nas nie przygotowują do prawidłowego argumentowania, do odróżniania opinii od faktów. I myślę, że debata oksfordzka jest taką cenną metodą, której powinniśmy uczyć młodzież w szkole. To powinna być jedna z lekcji poświęcona właśnie takiemu sposobowi porozumiewania się, bo jest to metoda komunikacji, która ułatwia nam kontakt z drugim człowiekiem.
Debaty uczą myślenia.
Proszę was, seniorzy, czasu nie marnujcie, dopóki możecie, o sobie decydujcie, bo czy senior robi, czy też sobie leży, tylko i wyłącznie od niego zależy. Jak senior coś robi, wtedy jest aktywny, a jak tylko leży, ma kręgosłup sztywny. Z tego, co wynika, to że każda praca wychodzi na dobre oraz się opłaca. Szanowny seniorze, wyruszaj do dzieła, póki ciebie jeszcze choroba nie wzięła. Bo już jak cię weźmie i w łóżku położy, nie pomoże ci lekarz, najwyżej cud Boży. Wierszyk ten dedykuję do Oksfordzkiej Rady. Napisałem tyle, ile dałem rady, a wszystko, co czułem i na sercu leżało, w tym, co napisałem, ujęte zostało.
Dlaczego warto uczyć się debatowania?
Seniorzy mają tą przywarę, że nie potrafią rozmawiać, nie potrafią słuchać, co wcale nie znaczy, że nie potrafią wyrazić swojego zdania. Oni oczywiście potrafią, tylko bardzo często nie słuchają się nawzajem, bardzo często mówią w tym samym czasie, nie potrafią kontrargumentować, bardzo często forsują swoje argumenty, chociaż niekoniecznie są do nich do końca przekonani, ale jak już mam ten argument, to go forsuję. Umiejętność debatowania jest bardzo ważna, ponieważ przydaje się nam w każdej chwili, w każdej sytuacji. Nawet wtedy, kiedy rozmawiamy z dziećmi, czy kiedy rozmawiamy z wnukami, ponieważ uczy nas takiej wrażliwości na siebie nawzajem, czyli odbioru tego, co ktoś ma nam do powiedzenia, a jednocześnie wypowiedzenia swojego własnego zdania. Ale także jest to bardzo ważne w takim normalnym, codziennym życiu, czy w urzędzie, czy wśród sąsiadów, czy przy jakichś spornych sprawach, których przecież w obecnym świecie jest dosyć dużo. Więc jeżeli nawet mamy jakiś drobny konflikt sąsiedzki, czy jeżeli mamy jakąś taką drażliwą sytuację w rodzinie, to zawsze spokojna i uporządkowana dyskusja, a więc debata, jest bardzo pomocna w rozwiązaniu, rozstrzygnięciu tego konfliktu czy rozwiązaniu problemu. W życiu publicznym szczególnie, ponieważ bardzo ważne jest to, żeby seniorzy potrafili wyrazić swoje zdanie, swoje potrzeby, ale również swoje oczekiwania w stosunku do czy organizacji, które organizują jakiekolwiek działania senioralne, czy urzędów, samorządów, czy nawet wyżej w ministerstwie, ponieważ nic o nas bez nas, a jeżeli potrafimy powiedzieć to, wyrazić to, co jest nam potrzebne w sposób komunikatywny, jasny, czytelny, kulturalny i jednocześnie taki uporządkowany, to tym bardziej możemy mieć wpływ na to, co się dla nas robi.
Zachęcamy podlaskich seniorów do organizowania debat oksfordzkich w swoich środowiskach, najlepiej jeśli będą to debaty międzypokoleniowe. Powodzenia!